Trzeba powiedzieć, że statystyki informują nas, że mamy dwa i dwa dziesiąte miliarda chrześcijan na świecie, zaś cała populacja liczy blisko osiem miliardów. Wobec powyższego, no co, co ze zbawieniem tej całej pozostałej reszty poza, poza chrześcijaństwem, tych osób innych religii, osób niewierzących też. Więc tak, nauczanie katolickie jest takie, że są różne kręgi przynależności do Kościoła. Że w tych kręgach przynależności od tego centrum, którym jest tajemnica Chrystusa, którym jest wydarzenie chrześcijańskie, tym, tym kręgiem przynależności najbardziej bliskim są właśnie religie chrześcijańskie i judaizm zaraz po nich. Później następnym kręgiem, tak jak te kręgi w wodzie, kiedy wrzucimy kamyk do, do strumienia czy do, do studni, się roz, rozchodzą, tak, tak można sobie wyobrazić, że tym kręgiem bardziej zewnętrznym są, są inne religie, zwłaszcza, zwłaszcza religie monoteistyczne, które generalnie rzecz biorąc pokazują czy proponują człowiekowi jakąś drogę do Boga, połączenia człowieka z tajemnicą, z Bogiem, jakkolwiek byśmy to nie nazwali. I można się chyba zgodzić, można dyskutować z każdym, czy człowiek jest istotą religijną. Człowiek z natury ma takie pytania bardzo ludzkie, bardzo zwyczajne, bardzo powszechne, jak sądzę. Skąd pochodzę, dokąd idę, jakie jest moje, moje przeznaczenie, po co tutaj jestem na, na tym świecie. I na te pytania każda religia udziela swojej odpowiedzi i pokazuje pewną drogę. Dla jednych religii jest to droga bardziej takiego nauczania pewnej wiedzy, pewnej doktryny. Dla innych jest to droga bardziej rytualna, pewnych zwyczajów, pewnych obrzędów, rytuałów. Jeszcze dla innych, takich bardziej misteryjnych, bardziej takich duchowych, to jest droga jakiejś takiej wewnętrznej duchowości, poprzez którą, jak mówią te religie, człowiek spotyka się właśnie ze swoją tajemnicą, z, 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 spotyka się z Bogiem. Chrześcijaństwo jakby wpisuje się w tę, w tę logikę, w tę dynamikę, ale nie do końca. Nie do końca. Może opowiem taką historię, która pozwala dostrzec właśnie taką wyjątkowość, odrębność chrześcijaństwa na tle wszystkich innych, innych religii.
Jest to opowieść, która, którą w sposób taki poetycki przedstawił francuski autor znany Victor Hugo w takim poemacie, poemacie zatytułowanym Le Pont, Most. Otóż opisuje autor świat jako równinę, jako rozległą równinę, na której setki ludzi, setki przedsiębiorstw budują, buduje mosty. Most między niebem i ziemią, czyli między historyczną taką sytuacją człowieka, a właśnie niebem, czyli tą taką gwiazdą przeznaczenia, jak pisze autor, której istnienie ludzie przeczuwają, czasami bardzo niewyraźnie, czasami w sposób taki po omacku bardzo, ale przeczuwają, że musi być coś, musi być ktoś, do czego zmierza ludzkie życie, do czego zmierza historia. I na tej równinie, na tej, na tym wielkim placu budowy nagle pojawia się ktoś, pojawia się głos, który mówi tak, wasza praca, wasza budowa jest bardzo szlachetna, bardzo ludzka, bardzo rozsądna, ale dramatycznie nieskuteczna. Nie możecie zbudować mostu między niebem i ziemią. To jest niewykonalne, to jest niemożliwe. Porzućcie swoją pracę. Ja pokażę wam most, mówi ten człowiek, ja jestem tym mostem. Łatwo się domyśleć, zwłaszcza w kręgu chrześcijańskim, że są to, jest to taka opowieść, która obrazuje roszczenie chrześcijańskie, czy obrazuje to, co mówi Jezus w Ewangelii, że jest drogą, prawdą i życiem, że chrześci- chrześcijaństwo nie jest religią taką jak wszystkie inne, ale jest objawieniem, jest wiarą. Bóg stał się człowiekiem, stał się kimś dotykalnym, widzialnym, kimś historycznym i w związku z tym kwestia chrześcijaństwa to nie jest kwestia teoretycznych właśnie rozważań, jakichś, jakichś zastanowień czysto teoretycznych, ale to jest to kwestia historyczna, kwestia zmierzenia się właśnie z tym faktem historycznym, który wydarzył się ponad dwa tysiące lat temu i który, jak wierzymy, żyje w historii poprzez tajemnicę Kościoła. W związku z tym y, trzeba zweryfikować, trzeba jakby zmierzyć się z tajemnicą Kościoła, z tajemnicą Ewangelii, żeby dać sobie odpowiedź na pytanie o prawdziwość naszej, naszej wiary, o prawdziwość wiary chrześcijańskiej.
Trzeba zadać sobie trud, po prostu trzeba przebyć pewną drogę, tak jak uczniowie w Ewangelii dwa tysiące lat temu, tak również i my dzisiaj jesteśmy, jesteśmy wezwani do tego, by iść za Jezusem właśnie w tajemnicy jedności chrześcijan, w tajemnicy jedności Kościoła i zweryfikować, że to jest dla mnie droga, moja droga, która odpowiada na moje najgłębsze potrzeby, na moje najgłębsze pytania. Pierwsza odpowiedź na pytanie, kto zostanie zbawiony, yy, jaka się nasuwa, to że jest to, że jest to tajemnica. Nikt z nas nie jest w stanie powiedzieć tego. Nawet co więcej, Kościół katolicki w swojej, w swojej liturgii mówi o tych, którzy są zbawieni, znaczy święci, błogosławieni, natomiast nigdzie nie znajdziemy w tradycji całej chrześcijańskiej, nawet nie tylko katolickiej, jakiejś wzmianki, że ktoś jest potępiony, czyli że ktoś jest niezbawiony. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Mamy nawet tytuły katedr, które, które mówią o tym dobrym łotrze, który, który jest zbawiony, gdzie Jezus mówi mu: dziś będziesz ze mną w raju. To jest właściwie pierwszy, można powiedzieć, beatyfikowany człowiek, ten znak z krzyża, dobry łotr. Jest to pytanie, które dotyczy wszystkich religii. Wszystkie religie mają jakiś element właśnie zbawczy, wszystkie obiecują jakąś drogę do, do zbawienia, ustawiają jakieś zasady na tej drodze, ale nas głównie interesuje tutaj w tym momencie chrześcijaństwo. I tutaj są dwie grupy wypowiedzi w Ewangelii, w Nowym Testamencie, samego Chrystusa, ale również i, i, i w innych pismach nowotestamentalnych. Pierwsza grupa to, jest, to są te wypowiedzi, gdzie, gdzie jest mowa o zabieganiu o własne zbawienie, o tym, że powinniśmy z drżeniem, z troską myśleć o, o zbawieniu, że nie jest to taka sprawa oczywista, że trzeba jakby z tym zbawieniem podejść do niego bardzo serio, w sposób odpowiedzialny i nie można sobie to tak sobie tego traktować, że, że to jest takie oczywiste, że Pan Bóg w swoim miłosierdziu to i tak wszystkich, wszystkich zbawi. Otóż nie, jest, jest wiele takich przestróg, zachęt, wezwań, które mówią o tym, że każdy chrześcijanin, każda osoba wierząca o swoim zbawieniu w jakiś sposób decyduje, że o, o tym zbawieniu musi, o to zbawienie musi się troszczyć, musi zabiegać. To jest jakby jedna strona medalu. Druga strona medalu to jest taki tekst, do którego też można się odwołać, mianowicie jakby z drugiej strony patrząc, w drugim liście do Tymoteusza jest napisane, że Bóg chce, aby wszyscy byli zbawieni. I właśnie z tej strony patrząc, jakby usiłując ten, ten drugi nurt rozwinąć, trzeba powiedzieć, no rzeczywiście, no, że skoro Bóg stworzył człowieka na swoje podobieństwo, na swój obraz, no to chce doprowadzić go do, do jedności z sobą, do, do pojednania całego stworzenia. I te dwa nurty, one istnieją obok siebie. To nie, nie ma takiej łatwej jakby tutaj odpowiedzi. Na pewno nie można, tak jak niektóre jakieś grupy twierdzą, że będzie jakaś tam liczba, chociażby ta apokaliptyczna stu czterdziestu czterech tysięcy zbawionych, to, to jest nieporozumienie. Takie, takie szeregowanie liczbowe, kto będzie, kto, kto nie będzie. Kwestia zbawienia to jest kwestia wiary i, i miłości, kwestia rozpoznania Chrystusa w tych okolicznościach życia, w których, w których no, nas postawił, w, tej, w tym momencie historii, w której, w której żyjemy. I jeżeli w tym momencie na serio potraktujemy właśnie wiarę w Niego i miłość do, do bliźniego, to możemy mieć taką wewnętrzną pewność i pokój, jeśli chodzi o nasze zbawienie, ale także o zbawienie innych, bo tu jest też kwestia taka, że nie chodzi tylko o, o takie hasło, które było w, w dawnych misjach eksponowane, z którego dzisiaj słusznie zrezygnowano. Na krzyżach misyjnych były takie napisy: ratuj duszę swoją. Więc nie tylko chodzi o naszą duszę, ale chodzi o, o, o duszę naszych bliskich, naszych przyjaciół, o duszę wszystkich ludzi, każdego człowieka, bez wyjątku. I, i tutaj możemy, możemy powiedzieć, że, że właśnie w Ewangelii mamy, mamy konkretne wskazówki, w jaki sposób możemy być zbawieni, w jaki sposób nasze życie może być właśnie przeżywane tak w pełni po chrześcijańsku i zarazem po ludzku, dlatego że ta oferta zbawienia jest skierowana do każdego człowieka, niezależnie od jego poziomu moralnego, niezależnie od, od jego jakiejś predyspozycji, zdolności. Chrystus jest odkupicielem każdego człowieka i za każdego człowieka umarł i każdy człowiek może poprzez nawrócenie się, poprzez wiarę, naśladowanie Chrystusa dojść do spotkania z Nim w wieczności.